Słuchajcie, e, miałem udane e, zakupy i zakupiłem dwie piękne e, paczuszki z klockami, a mianowicie e, Polybag e, z Ninjago Legacy. E, ten samochodzik spodobał mi się, bo jest detaliczny. Jakoś nie ma tu fajnych elementów, ale mm, i tak chciałem go kupić, no i go mam. Oraz kapsułę gracza e, Kaja, e, którą y, kupiłem za połowę ceny katalogowej, więc chociażby dla tych elementów bardzo mi się to opłacało. E, no i oczywiście recenzja mm, będzie albo dziś, albo jutro. Jeszcze nie wiem, jak się zbiorę. E, myśli zbiorę. Mm, także bardzo jestem szczęśliwy z tych zakupów. E, no i co? Nie wiem. Będę kończył ten odcinek, bo to tak chciałem tylko wam oznajmić. E, tego też chyba zrobię recenzję, chociaż nie wiem, albo tylko speed build. Zobaczę e, sobie e, później to ogarnę. Dobra, także e, pamiętajcie, recenzja na pewno tego będzie. E, z tym jeszcze pomyślę. E, także e, mam nadzieję, że na tych e, filmach będziecie, e, na tej recenzji. E, no i co? Będę się z wami żegnał, bo nie mam co więcej tu mówić. Cześć!